Siemanko. W dzisiejszym odcinku moim celem będzie wygranie arenki Bed Wars z samą wełną na obudowaniu łóżka. Oraz będą też dwa inne zadania, o których dowiecie się w kolejnej części tego filmu. Arenkę zacząłem od oczywiście zdobycia żelaza, czyli podstawowego surowca, który jest mi potrzebny do rozpoczęcia. Po zdobyciu wystarczającej ilości zakupiłem wełnę i obudowałem łóżko od razu. Podczas tego też następnie zmieniłem ustawienia w ekranu, ponieważ nie widziałem nic, więc zmieniłem render distance i dzięki temu mogłem zauważyć wyspę przeciwnika. A i jeśli za każde źle wykonane zadanie robię 10 pompek. Zakupiłem resztę przedmiotów i poleciałem. Okej, tutaj mamy tego typka. A spróbuję TNT się do niego. Cyk, dobra, idę, idę. Dobra, będę niszczy, będę mu niszczy, będę mu niszczy. Szybko, szybko. Jest, dobra. Wracam do niego. O Jezu, Jezu, dawaj, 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 proszę, nie, on mi zdąży pewnie zniszczyć. Nie, zlagował mnie. Dawaj, proszę, nie, nie. Ja to zginę, ja to zginę na bank. No nie, proszę. Kurde, no nie, TNT. Co jest? Nie, kryty. O nie, dobra, przechodzimy do następnej arenki. Tak zdobyłem pierwsze 10 punktów. W kolejnej arence będę mógł używać tylko przedmiotów na dystans, czyli Fireball i TNT, a nie będę mógł używać mieczyka. Dobra, zacznę od obudowania łóżka. Najbezpieczniej będzie to zrobić. Okej, cyk. Oj, cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. <laughs> Co ja robię? Cyk, cyk, cyk. Dobra. Niebiescy są tam, więc na razie jestem bezpieczny. Celem jest zabić oczywiście kogoś z Fireballa albo z TNT. I wtedy misję mamy wykonaną. Już mam do zrobienia 10 pompek. Okej, szybko Fireballek. I dobra, spróbujemy. Ogólnie dobra. Jeszcze pójdę w sumie zbierać na jedno TNT. Albo nie, kilof kupię. No. Dobra. I TNT. Nie wiem, czy do tego niebieskiego lecisz, że on do zielonego poszedł. Dobra, nie wiem, czy dolecę, nie mam pojęcia, zobaczymy. Ale... O! Zieloni zostali zniszczeni, okej. <clears throat> Okay. Spróbuję na tych niebieskich. Boże święty, co ja zrobiłem. Tam ze mnie, no. Dosłownie, Jezu, co ja tu robię. Okej. Ogólnie, by the way, ja to nagrywam z lektora, nie?
Dobra, no to kupię jeszcze TNT, Fireballa, wełnę. Myślę, że to na razie powinno mi wystarczyć, żeby kogokolwiek pokonać. Ale zobaczymy. Cyk, cyk. Pewnie spadnę. Czy mi się włącza ciągle? O, tu słyszałam. Dziwne. Okej. Mam nadzieję, że ten film wyjdzie. I sorry, że w ogóle że nie nagrywałem. No TNT i lecę. No i nie doleciałem. Ja nie mogę, jaki jestem specjalny. Elnach. No dobra. Okej. Cyk, cyk. I zbieram jeszcze surowce. Uwaga, czy się uda? Dobra, trzeba spróbować, trzeba spróbować. Dobra, proszę, proszę, proszę. Jest! Tak, jest! Jedno z trzech zaliczone. Dobra, teraz wystarczy, żeby spróbował wygrać tą arenkę. Widzicie, jakie ja jestem pro? Widzicie, widzicie?
Teraz nie mogę w ogóle używać złota.
Celem jest oczywiście wygranie tej ręki, żeby zadanie było zaliczone. Mam nadzieję, że uda się to zrobić. Oj, dobra. Cyk, cyk. O Jezu. Cyk, cyk. Jeszcze beda mi zniszczyli, wspaniale, dobra. Próbuję. Proszę. Dobra, uda mi się tak. Jest, dobra. Nie, to ja nie mogę. Ja nie mogę, co ja zrobiłem? Dobra, dzięki za oglądanie. Siema. Nie no, żartuję. Oczywiście jeszcze 20 pompeczek. Raz 20 oczywiście i